Jesteśmy przed parafią pod wezwaniem Matki Bożej Jasnogórskiej w Łodzi, w dzielnicy Widzew. I o dzwonach znajdujących się na wieży tego kościoła, dodam bardzo wysokiej, będzie w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam Was do góry. Tu mamy taki widoczek na Łódź, panorama dzielnicy Widzew. Nie nagrywałem wejścia na wieżę, bo w sumie jest bardzo monotonne, ale wydaje się, że ciekawszy będzie dla Was widok, jaki jest tutaj z poziomu dolnego dzwonów. Także możecie zobaczyć, jaka to tutaj jest wieża i to jest widok w dół. Także no, trochę trzeba się natrudzić, żeby tutaj wejść. No i tu jesteśmy na samej górze, ale jest bezpieczne, szerokie wejście, są barierki i tutaj widok z drugiej strony przez okno. Mamy dzielnicę Widzew, a jako ciekawostkę powiem, że w kierunku kołysania dwóch największych dzwonów, tam, jak powiedział mi ksiądz proboszcz, jest stadion Widzewa Łódź. Także to dla kibiców informacja, gdzie znajduje się kościół i jaka jest orientacja stadionu. Także jeszcze raz rzut oka na dół. A teraz jestem na samym dole z kolei i zobaczcie w drugą stronę. Także jest tutaj no, jedna z wyższych wież kościelnych. Chcę Wam pokazać pewną osobliwość, mianowicie znajdują się na wieży dzwony odlane w ludwisarni Wacława i Tadeusza Felczyńskich w Taciszowie. I dzwony te są z roku 1987, ale co jest ciekawe i z tym spotykam się, przyznam Wam, pierwszy raz, żeby z tej odlewni wykonywane były korony talerzowe. Także jest to bardzo ciekawa właściwość. Nie wiem, czy to był taki jednorazowy projekt, czy wyszły od nich dzwony też z tymi koronami w większej ilości. Także jeżeli spotkaliście się z czymś podobnym, to piszcie w komentarzach, a za chwileczkę włączę Wam te dzwony i będziecie mogli posłuchać, jak one brzmią. Jako pierwszy odezwie się do Was dzwon Święty Józef. Tutaj popatrzmy, jak wygląda plakieta. No, widać tutaj dużą szczegółowość.
Za chwileczkę zademonstruję Wam dzwon o imieniu Święty Odkupiciel. Jest to największy dzwon w tej parafii. I sam jestem ciekaw, jakie będzie jego brzmienie. O tym przekonamy się już za chwilę. Tutaj jeszcze popatrzymy na napisy. Parafia Rzymskokatolicka Matki Bożej Jasnogórskiej, Łódź Widzew, roku Pańskiego 1987. I tutaj mamy odlewnia dzwonów Tadeusz i Wacław Felczyńscy. A jak ten największy dzwon brzmi, to już zaraz będzie wiadomo.
I dzwon najmniejszy, Święty Piotr.
Jak sami słyszeliście, dwa największe dzwony dzwoniące razem powodują pewien dyskomfort słuchowy, by nie powiedzieć dysonans. Już obrabiając materiał i analizując muzycznie te dzwony, okazało się, że jak tutaj sobie sprawdziłem w programie muzycznym, największy dzwon posiada ton F, drugi co do wielkości Fis. Kolejne to Gis oraz najmniejszy D. O ile pojedynczo dwa największe dzwony są bardzo dobrze zestrojone, dlatego że jak zbadałem również alikwoty, chociażby w największym dzwonie to jest F, Gis, C, czyli mam na uwadze tercję i kwintę, bardzo ładnie się wpasowały. W tym drugim co do wielkości o wadze 800 kg o tonie Fis, również tercja i kwinta Acis są ze sobą bardzo dobrze zgrane, górna, dolna oktawa tak samo. To jednak dzwony te są muzycznie jeden po drugim, więc absolutnie nie mogą razem ze sobą grać, dlatego że, tak jak wspomniałem, jest pewien dyskomfort słuchowy. I zastanawiam się, bo zwykle Tadeusz i Wacław Felczyńscy odlewali bardzo dobre dzwony, o czym świadczy zresztą te dwa większe, o czym świadczą, ale zastanawia mnie, jak to się stało, że te dwa dzwony tam trafiły, które absolutnie razem ze sobą nie mogą dzwonić. Również zaskakujące dla mnie jest połączenie pozostałych dzwonów, dlatego że nawet eliminując z dzwonienia jeden z tych większych dzwonów, razem z pozostałymi też nie za bardzo łączą się w odpowiednie motywy muzyczne, więc chciałbym, aby któryś z Was, z moich widzów, którzy znają się muzycznie, mają większą wiedzę na ten temat, aby wypowiedzieć się, co przyświecało ludwisarzom, jaka była ich koncepcja, jeżeli chodzi o rozwiązanie muzyczne w tym zestawie, bo dla mnie jest to absolutnie niezrozumiałe. No trudno też dostarczać na parafię cztery dzwony, z czego zakładamy, że albo największy, albo drugi co do wielkości nie może dzwonić razem. Musi któryś być wykluczony, żeby stworzyć zestaw harmoniczny. Także szczerze jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. Proszę Was o to, zostawcie komentarz, co o tym sądzicie, bo dla mnie jest to rzeczywiście sytuacja bardzo niespotykana i zdumiewająca. Także dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jak zwykle proszę o subskrypcję, kto tego jeszcze nie zrobił, łapkę w górę, zachęćcie swoich znajomych do oglądania tego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.